Przez wiele lat byłem przekonany, że nic w Ziemi Świętej nie jest w stanie mnie już zaskoczyć. Znałem każdy zakamarek Jerozolimy, przeszedłem niezliczone ścieżki na Górze Oliwnej, spałem pod gwiazdami pustyni Judei i prowadziłem rozmowy z rabinami, archeologami, mnichami i starcami, którzy twierdzili, że widzieli rzeczy, o jakich większość ludzi boi się nawet pomyśleć. A jednak pewnego wrześniowego świtu 2023 roku wszystko, co uważałem za pewne, zaczęło pękać. Wszystko zaczęło się od zwykłego e-maila. Byłem wtedy w Madrycie, pochylony nad starymi notatnikami dotyczącymi innych badań, kiedy zobaczyłem krótką wiadomość od znajomego z Izraela. Jutro otwierają grobowiec Dziewicy, Dolina Cedronu. Przyjedź, jeśli możesz. Gdy tylko to przeczytałem, poczułem dreszcz. Nie strachu, ale czegoś poważniejszego, głębszego, jakby jakaś stara siła budziła się po długim milczeniu. Bez zastanowienia wsiadłem w pierwszy samolot. O świcie wynająłem samochód i ruszyłem prosto do Jerozolimy. Niebo było nienaturalnie czyste, intensywnie niebieskie, jakby malowane ręką artysty. Pomyślałem wtedy, pół żartem, pół poważnie, w dniu, w którym naruszą coś świętego, niebo wygląda jak znak. Może to przypadek, ale w takie przypadki przestałem wierzyć. Kiedy dotarłem do Doliny Cedronu, miejsce było już zabezpieczone. Strażnicy, archeolodzy, kilku dziennikarzy, kamery trzymane z daleka. A w samym centrum wejście do starożytnej krypty, niepozorne, wykute w surowej skale, przez wieki odwiedzane przez miliony pielgrzymów. Mówiono, że właśnie tam złożono ciało Maryi, albo że stamtąd uniosła się do nieba. Zależało, kogo się pytało. Spróbowałem podejść bliżej, lecz zatrzymał mnie żołnierz. Wytłumaczyłem, kim jestem i dlaczego przyjechałem. Popatrzył na mnie z wątpliwością, dopóki nie pojawił się Jaim Lewy, archeolog, którego znałem z dawnych badań. Widząc mnie, zaśmiał się tylko pod nosem, jakby spodziewał się mojego przyjazdu. Oczywiście, że tu jesteś, powiedział. Nie potrafiłbyś tego przegapić. Dzięki niemu weszliśmy w niewielkiej grupie. Powietrze w środku było chłodne, pachniało wilgotnym kamieniem i czymś jeszcze, czymś bardzo starym. Zeszliśmy po wąskich stopniach w dół. Mój puls przyspieszał nie z ekscytacji, ale z poczucia, że przekraczamy próg, którego może nie powinniśmy przekraczać. Krypta była mała, 4 metry długości, 2 szerokości. Ściany pokrywały napisy w grece, aramejskim i łacinie, a na końcu kamienna płyta przykrywająca niszę, miejsce, które od wieków uważano za ostatni spoczynek Maryi. Jaim uklęknął i przesunął po płycie czujnikiem. Na ekranie pojawiły się linie, echo czegoś pod spodem. Gdy zaczęli podnosić płytę, usłyszałem dźwięk, jakby sama ziemia protestowała, a potem cisza i widok, który zmienił wszystko. Pod płytą nie było ciała. Nie było nawet pyłu, był tylko ślad.
Idealnie odciśnięta sylwetka człowieka, jakby coś albo ktoś tam leżał, ale nie zostawił nic poza obecnością. To był moment, w którym poczułem, że grunt pod moimi stopami przestaje być pewny. Po pierwszym szoku, jaki przeżyliśmy, widząc pusty, wykuty ślad w kamieniu, wróciłem do hotelu z głową pełną pytań. Całą noc przeglądałem dawne kroniki, artykuły, starożytne świadectwa i ku mojemu zdumieniu odkryłem, że otwarcie grobowca Maryi nie było wydarzeniem bez precedensu. W historii istniały próby z poprzednich wieków, w XX stuleciu, w czasie krucjat, a później w epoce osmańskiej. Za każdym razem relacje mówiły dokładnie to samo. Grobowiec był pusty. Zawsze pusty. Zrozumiałem wtedy, że albo wszyscy świadkowie przez całe stulecia się mylili, albo że tradycja kryła w sobie więcej, niż ktokolwiek chciał przyznać. Mimo to coś nie pozwalało mi zasnąć. Miałem wrażenie, że to, co zobaczyliśmy, było tylko początkiem. Postanowiłem wrócić do Doliny Cedronu, choć tym razem nikt mnie tam nie oczekiwał. Jaim pojawił się dopiero po chwili. Wyglądał, jakby od dawna nie spał. Jego oczy były zaczerwienione, a ręce lekko drżały. Musisz to zobaczyć, powiedział jedynie. Zeszliśmy ponownie do krypty, lecz tym razem zauważyłem coś nowego. Pod miejscem, gdzie znajdowała się kamienna płyta, archeolodzy odkryli jeszcze jedno wejście. Niewielki otwór prowadzący do niższej, ukrytej komory. To było całkowicie zakryte, wyjaśnił Chaim. Jakby ktoś celowo chciał, aby nikt tego nie znalazł. Weszliśmy tam ostrożnie. Wewnątrz znajdowała się mała skrzynka z drewna, tak starego, że wydawało się, że dotyk je rozsypie. A jednak była zamknięta, jakby czekała właśnie na ten moment. Jaim delikatnie ją otworzył, odsłaniając fragment białego lnu, niezwykle dobrze zachowanego jak na coś, co miało 2000 lat. Gdy uniósł tkaninę, zobaczyliśmy złotą nić wyszywającą imię zapisane po hebrajsku Miriam. Serce zabiło mi mocniej. Tkanina była cienka, delikatna, coś pomiędzy welonem a rytualnym okryciem. I wtedy zauważyłem jeszcze coś. Na krawędzi materiału widać było ciemniejsze plamki. To nie może być, wyszeptałem. Jaim niemal od razu wyjął przenośny spektrometr. Po kilku minutach wpatrywania się w wyniki pobladł. To krew, powiedział cicho. Ludzka krew. I coś jeszcze. Coś, czego nie potrafię zidentyfikować. Nie wiedziałem, co powiedzieć. W tamtej chwili czułem, jak historia, którą znałem, rozpada się na kawałki.
Przypomniałem sobie słowa starego mnicha koptyjskiego, którego spotkałem kiedyś w Egipcie. Grobowiec Maryi nie przechowuje jej ciała, przechowuje jej sekret. Wtedy myślałem, że to poetycka metafora. Teraz nie byłem już tego taki pewny. Zabrałem welon do rękawicowej skrzyni i razem z Chaimem ustaliliśmy, że muszą zostać przeprowadzone analizy w profesjonalnych laboratoriach. Wiedziałem jednak, że to, co znaleźliśmy, nie było zwykłym artefaktem. W tamtym ciemnym pomieszczeniu, pośród kurzu i chłodu skał, czułem już wyraźnie. Ten sekret miał dopiero zacząć się odsłaniać. Przez kolejne dni żyłem jak w zawieszeniu. Welon Maryi, jeśli rzeczywiście do niej należał, stanowił odkrycie, którego żaden z nas nie potrafił jeszcze nazwać. Jaim, choć zwykle niewzruszony, chodził nerwowo po swoim laboratorium, a ja nie mogłem przestać myśleć o tamtych drobnych plamach krwi. Zebraliśmy próbkę i wysłaliśmy ją do kilku niezależnych laboratoriów w Barcelonie, Zurychu i Bostonie. Zadbaliśmy o pełną anonimowość. Żadnych kontekstów, żadnych wskazówek, tylko surowe dane. Pierwszy raport przyszedł z Hiszpanii. Był zaskakująco krótki. Wyniki poza zakresem znanych norm. Zalecamy dalsze badania specjalistyczne. Pomyślałem, że to jedynie ostrożność naukowców. Kolejne wyniki jednak wpędziły nas w milczenie. Laboratorium w Bostonie przesłało szczegółową analizę chromosomów. Jaim siedział obok mnie, kiedy otwierałem plik. Linie, wykresy, sekwencje DNA. Wszystko wyglądało standardowo, dopóki nie dotarliśmy do końca. Obecność dodatkowych markerów genetycznych niewystępujących w żadnej znanej bazie ludzkiej. Mój żołądek ścisnął się tak, jakby ktoś uderzył mnie pięścią. To niemożliwe, szepnąłem. A jednak dane były precyzyjne, krystalicznie jasne. To nie jest naturalna struktura, powiedział Chaim, masując skronie. Nie mieści się w żadnym modelu biologicznym. To tak jakby ten materiał genetyczny należał do istoty, która była człowiekiem, ale jednocześnie czymś więcej. Usiedliśmy w ciszy, próbując to pojąć. W nauce nie ma miejsca na słowa cud, świętość czy boskość. A jednak to właśnie te słowa cisnęły mi się do głowy. Był to moment, w którym granica między wiarą a nauką zaczynała się rozmywać. W tym samym czasie przyszły wyniki datowania węglowego. Tkanina miała około 2000 lat, z marginesem 50, dokładnie z epoki Maryi. Ale coś jeszcze bardziej niepokoiło specjalistów: lnu użytego do stworzenia welonu nie spotyka się w zwykłych domostwach.
Był to materiał najwyższej jakości, używany jedynie podczas szczególnych rytuałów albo przeznaczony dla osób wyjątkowo uprzywilejowanych. Wieczorem, gdy siedzieliśmy nad dokumentacją, Jaim odchylił się na krześle i zamknął oczy. Jeśli to wszystko jest prawdą, zaczął, to znaczy, że nauka właśnie potyka się o coś, czego nie potrafi wyjaśnić. A ludzie, ludzie nie są gotowi na takie odkrycia. Miał rację. Nawet ja, człowiek, który spędził życie na pograniczu tego, co możliwe i niemożliwe, czułem, że zbliżamy się do czegoś zbyt wielkiego, by to pojąć. Ale to nie był koniec. Ostatni raport, ten z Barcelony, zawierał informację, która zbiła mnie z nóg. Porównali próbkę krwi z danymi z Sudarium z Turynu. Wyniki wykazały zgodność, niepełną, ale jednoznaczną. Jakby obie próbki należały do osób tej samej rodziny. Matka i syn, powiedział Chaim, a jego głos drżał. Wtedy zrozumiałem, że to, co odkryliśmy, nie jest tylko zagadką historyczną. To była brama. Początek czegoś, co miało zaprowadzić nas jeszcze głębiej, w miejsca, do których nauka rzadko się zapuszcza. Wszystkie naukowe wyniki, dane i raporty prowadziły nas w jedno miejsce, do granicy, której współczesna wiedza nie potrafiła przekroczyć. Wiedzieliśmy coraz więcej, a jednocześnie jeszcze mniej rozumieliśmy. To właśnie wtedy otrzymałem list, który zmienił kierunek całego śledztwa. Była to krótka, odręcznie napisana wiadomość z klasztoru na górze Atos. Nadawcą był ojciec Serafin, mnich, o którym słyszałem, że od lat zajmuje się starożytnymi manuskryptami. Zapraszał mnie, prosząc, abym przyjechał sam i z otwartym sercem. Te słowa brzmiały enigmatycznie, ale coś we mnie podpowiadało, że muszę tam pojechać. Podróż była długa i męcząca. Gdy dotarłem na miejsce, słońce chyliło się ku zachodowi, rzucając ciepłe, złote światło na marmurowe mury klasztoru. Ojciec Serafin czekał na mnie u bramy. Starszy mężczyzna o siwej brodzie, jego oczy były niezwykle spokojne, jakby kryły wiedzę, którą niewielu ludzi może pojąć. Zaprowadził mnie do małej celi. Na stole leżała księga oprawiona w ciemną skórę z wyblakłymi literami greckiego alfabetu. To, powiedział cicho, jest Ewangelia Zaśnięcia Maryi, nieuznawana oficjalnie, lecz przechowywana przez nas od wieków. Delikatnie otworzył księgę. Czułem, jak powietrze w pomieszczeniu gęstnieje. Mnich zaczął czytać, a jego głos brzmiał jak echo czegoś bardzo starego. Tekst opisywał ostatnie chwile życia Maryi. Nie jako zwykłą śmierć, lecz jako zaśnięcie, spokojne odejście, które poprzedzała modlitwa, cisza i zgromadzenie apostołów. Lecz najważniejsze było to, co nastąpiło później.
Gdy Maryja zasnęła, jej ciało, według tekstu, zaczęło promieniować światłem. Najpierw łagodnym, potem coraz silniejszym, aż apostołowie musieli zasłaniać oczy. Kiedy blask ustał i ponownie podnieśli wzrok, ciała nie było. Pozostał jedynie welon. W tej krótkiej chwili zrozumiałem, że ten opis idealnie pasuje do wszystkiego, co znaleźliśmy. Pusty grobowiec, odcisk w kamieniu, welon z krwią, energia, której nikt nie potrafił wyjaśnić. To nie była śmierć w ludzkim sensie. To była przemiana z materii w światło. Czy to możliwe? Wyszeptałem bardziej do siebie niż do mnicha. Ojciec Serafin zamknął księgę i spojrzał na mnie z łagodnym uśmiechem. Nauka widzi świat przez pryzmat formuł. Wiara widzi światło tam, gdzie nauka widzi cień. Maryja była mostem między jednym a drugim. Jej ciało nie zniknęło, przeszło dalej. Te słowa brzmiały tak prosto, a jednocześnie miały w sobie ciężar, którego nauka nigdy nie uniesie. Spędziłem tam 3 dni, modląc się, rozmawiając i próbując pojąć sens tego, co usłyszałem. Kiedy w końcu odjeżdżałem, ojciec Serafin wręczył mi kopię starożytnej księgi. Zachowaj ją, powiedział, i dziel się nią tylko z tymi, którzy mają uszy do słuchania. Wiedziałem już, że wracając z Atosu, wracam nie tylko z dokumentem, ale z odpowiedzią, choć nie taką, jakiej się spodziewałem. Bo ta odpowiedź prowadziła dalej, głębiej ku temu, co miało wydarzyć się później. Po powrocie z góry Atos przez wiele dni czułem, jakby coś we mnie dojrzewało, zbierało się, próbowało nabrać kształtu. Ewangelia Zaśnięcia nie była jedynie starożytnym tekstem, była brakującym ogniwem, kluczem, który nagle zaczynał otwierać wszystkie pozostałe drzwi. Jednak dopiero to, co wydarzyło się później, pozwoliło mi zrozumieć, że nasz odkryty sekret nie dotyczył przeszłości, lecz teraźniejszości. Pewnego popołudnia dostałem wiadomość od Alessandry, lekarki z Włoch, która odwiedziła grobowiec 3 dni po jego ponownym zamknięciu. Opisała, że podczas modlitwy poczuła obecność, delikatną, ale intensywną, jakby światło dotknęło jej serca. A potem usłyszała szept. Wszystko jest wypełnione. Odpisałem jej grzecznie, próbując zachować zdrowy rozsądek, pytając o zdrowie, stres, możliwe wyjaśnienia psychologiczne. Ale ona odpowiedziała spokojnie. Proszę pana, ja wiem, kiedy mój umysł płata mi figle. To nie było złudzenie. Nie była jedyna. W tygodniach, które nastąpiły, otrzymywałem dziesiątki podobnych świadectw od pielgrzymów, turystów, nawet ateistów. Różne osoby, różne języki, ale opis przeżyć niemal identyczny. Ktoś lub coś w tym miejscu pozostało.
To właśnie te skumulowane głosy sprawiły, że zaprosiłem do Jerozolimy Filipa Dubois, francuskiego parapsychologa i psychologa naukowego. Nie wierzył w żadne cudowne historie, ale zgodził się na kilka nocy badań z czystej profesjonalnej ciekawości. Kiedy wrócił do mnie po 3 dniach spędzonych w grobowcu, wyglądał na człowieka, który zobaczył więcej niż chciał. To miejsce, powiedział, szukając słów, ono nie jest nawiedzone, nie jest też zwyczajnie święte. Jest naładowane energią, jakby ogromny ładunek emocjonalny został tam zostawiony i nadal wibrował. To nie jest duch, nie jest zjawisko paranormalne. To bardziej jak echo czegoś, co miało potężne znaczenie. Echo czego? Zapytałem. Obecności, odpowiedział tylko. To jedno słowo przeszło przeze mnie jak chłodny powiew. Z tymi wynikami w ręku pojechałem do Rzymu na prywatne spotkanie z kardynałem, którego znałem od lat. Wysłuchał mnie w milczeniu. Opowieści o pustej niszy, welonie, analizach DNA, świadectwach ludzi, a na końcu o energii, którą opisał Dubois. Kiedy skończyłem, westchnął ciężko. Kościół wiedział, że grobowiec jest pusty, powiedział cicho. Wiedzieliśmy od wieków, dlatego ogłoszono dogmat o wniebowzięciu. Maryja nie zostawiła ciała, bo nie miała go zostawić. Dlaczego więc pozwoliliście otworzyć grobowiec? Zapytałem. Uśmiechnął się łagodnie. Bo wiara nie boi się nauki. A jeśli nauka potwierdzi to, co zawsze głosiliśmy, chwała Bogu. A jeśli zada pytania, na które nie mamy odpowiedzi, to również dobrze. Prawda nie jest naszym wrogiem. Te słowa utkwiły we mnie głęboko. Zrozumiałem, że ten fenomen, pusty grobowiec, energia, świadectwa, nie dotyczy konfliktu między nauką a wiarą. Dotyczył czegoś znacznie bliższego człowiekowi, naszego strachu przed tym, czego nie potrafimy nazwać. To właśnie wtedy, stojąc nad brzegiem jeziora Galilejskiego, kilka dni później, spojrzałem na spokojną taflę wody i pomyślałem, że wszystkie te elementy zaczynają układać się w jedną całość. Ale to, co miało nadejść potem, przekroczyło nawet granice tego, co do tej pory uważałem za możliwe. Po wszystkich odkryciach, świadectwach, analizach i rozmowach wiedziałem, że pewnego dnia będę musiał wrócić do grobowca. Nie po to, aby znaleźć kolejne odpowiedzi, lecz by oddać coś, co nigdy nie powinno było opuścić swojego miejsca. Welon, który tyle nam odsłonił, nie był przedmiotem do badań. Był znakiem, a znaki nie należą do ludzi, którzy chcą je mierzyć, lecz do tych, którzy potrafią je uszanować. Pewnego chłodnego wieczoru w listopadzie spotkałem się z Chaimem na obrzeżach Jerozolimy. Miał na twarzy ten sam wyraz, który widziałem u niego w dniu, gdy pierwszy raz otwieraliśmy grobowiec. Mieszaninę lęku i fascynacji.
Jesteś pewien, że chcesz to zrobić? Zapytał. Przytaknąłem bez wahania. To nie jest nasze, odpowiedziałem. To nigdy nie było nasze. Weszliśmy do doliny pod osłoną nocy z latarkami i skrzynią, w której spoczywał welon. Milczeliśmy przez całą drogę, bo obaj wiedzieliśmy, że to, co robimy, nie jest aktem naukowym. To była pielgrzymka. Kiedy stanęliśmy przed wejściem do krypty, powietrze zdawało się być cięższe niż zwykle. Zeszliśmy po kamiennych schodach, a Jaim odsłonił wejście do ukrytej komory, tej samej, z której wydobyliśmy skrzynkę. Uklęknął, otworzył ją i spojrzał na mnie, czekając na mój gest. Delikatnie położyłem welon z powrotem na swoim miejscu. Jaim zamknął skrzynię, a ja poczułem, jakby kamień, który nosiłem w sercu, wreszcie opadł. Zanim wyszliśmy, zatrzymałem się na chwilę i spojrzałem na niszę nad nami. Pustą, ale przecież pełną obecności. W tym momencie poczułem ciepły podmuch powietrza, choć w krypcie było chłodno, a potem szept. Ten sam, który wcześniej słyszałem w snach, w ciszy, na granicy świadomości. Nie szukaj mojego ciała, szukaj mojego światła. Odsunąłem się powoli. Nie bałem się. To było uczucie, jakby ktoś położył dłoń na moim ramieniu, nie z ciężarem, lecz z troską. Zrozumiałem wtedy, że to, co znaleźliśmy, nigdy nie było przeznaczone do rozgłaszania. Nie miało stać się sensacją, dowodem, argumentem w sporze między nauką a wiarą. To była lekcja. Zaproszenie do spojrzenia głębiej. Zamknęliśmy komorę, wyszliśmy na powierzchnię, a Jaim zasunął metalowe zabezpieczenia. To koniec? Zapytał cicho. Pokręciłem głową. Nie, to początek czegoś, czego nie musimy rozumieć. Wystarczy, że będziemy to szanować. W drodze powrotnej miasto spało, a niebo nad Jerozolimą było jasne od gwiazd. Każda z nich wyglądała jak mała iskra, jakby całe niebo chciało przypomnieć, czym jest światło. Usiadłem później na schodach mojego hotelu, patrzyłem w górę i czułem spokój, którego nie zaznałem od lat. Po raz pierwszy od dawna wszystko było jasne. Prawda nie potrzebuje rozgłosu. Prawda szepcze, a my musimy nauczyć się słuchać. Minęły miesiące, a ja wracałem myślami do grobowca coraz częściej. Nie jak badacz, ale jak ktoś, kto dotknął czegoś, co przerasta człowieka. Zrozumiałem, że Maryja nie pozostawiła nam swojego ciała, bo ono nie było jej darem. Jej darem była obecność, jej światło, jej tak, które odmieniło historię. A światło, prawdziwe światło, nigdy się nie kończy, nigdy nie gaśnie i nigdy nie przestaje mówić do tych, którzy chcą słuchać.